Mistrzostw tego kraju Rajd Prešov. Lista startowa liczyła jedynie dwadzieścia dziewięć załóg. To było nasze pierwsze zdziwienie. Drugim był fakt, że zawody trwały tylko jeden dzień. Wtedy to rozegrano dwanaście odcinków specjalnych o długości stu czterech i pół kilometra, będących częścią trzystutrzydziestopięciokilometrowej trasy. Jako pierwsi wyruszyli na odcinki specjalne Stanisław Chovanec z Karelem Holaniem w Fordzie Escorcie Cosworth. To faworyci rajdu. Pierwsze odcinki specjalne potwierdziły opinię ich rywali i kibiców. Czesi objęli prowadzenie, choć ich przewaga nad kolejnymi załogami początkowo oscylowała wokół dziesięciu sekund. Dopiero kłopoty konkurencji na piątej próbie pozwoliły osiągnąć im znaczniejszą przewagę. Prowadzili w połowie rajdu. Polacy, Jarosław Pineles i zastępujący jadącego w tym rajdzie z Igorem Suszką Emila Horniaczka Andrzej Górski otrzymali numer drugi. Wiadomo było, że jedynym poważnym konkurentem w grupie N będzie czwarty kierowca rajdu Katalonii w tej kategorii Michał Gargulak. I właśnie z nim przyszło Pinelesowi stoczyć walkę. Pierwszy O S pięć sekund dla Polaka, drugi pojechali w identycznym czasie, trzeci siedem sekund wygrał Gargulak.
sto pięćdziesiąt, hamowanie lewy dwa, do pełny długi, lewy dwa, lewy dwa, do pełny długi, błoto, sto pięćdziesiąt, prawy trzy, do dwa pełny.
Praktycznie o losach ich rywalizacji zadecydował odcinek numer cztery. Tutaj Słowak długi czas jechał na kapciu i stracił do Pinelesa ponad trzydzieści sekund. Wiadomo było, że na takich odcinkach specjalnych odrobić to było trudnym zadaniem. Po sześciu odcinkach Jarek był czwarty w rajdzie, a Gargulak piąty. Josef Beres, jadący leciwą Mazdą trzy dwa trzy, już tutaj na drugim O S-ie miał awarię turbiny. Przejechał jeszcze kilka O S-ów, ale mety już nie zobaczył. Bardzo przypominający Didier Auriola Igor Suszko wraz z Emilem Horniaczkiem próbowali swoją Toyotą G T cztery rywalizować z Chowancem. Wygrali nawet drugi odcinek specjalny. Niestety na czwartej próbie mieli kłopoty. Przegrali ten O S o trzydzieści sekund i stracili szansę na pierwsze miejsce. Wydawało się, że do walki o zwycięstwo włączy się doskonale polskim kibicom znany Bedřich Habermann. Niestety, mimo posiadania dobrze przygotowanego Forda Escorta W R C, znacznie przegrywał z pozostałymi A-grupami, a od czasu do czasu zdarzało mu się ulec Pinelesowi i Gargulakowi.
Bardzo efektownie próbował pokonać ten nawrót Martin Tokar w Hyundaiu. Skończył w rowie, ale udało mu się z niego wydostać i rajd ukończył.
Treba ocíska, spodňou vycáhnuť, ne?
Dobrze wymyślone było rozmieszczenie serwisów. Strefę napraw umieszczono w jednym miejscu, a zawodnicy mogli z niej korzystać co dwa odcinki specjalne. Mechanicy Jarka i Andrzeja spisywali się jak zwykle doskonale, choć należy przyznać, iż wiele pracy nie mieli, czego należy życzyć wszystkim serwisantom podczas każdego rajdu. Serwis był także okazją do porozmawiania z naszym kierowcą.
Trasa wbrew pozorom jest dość ciężka, bo jest bardzo ślisko. Te asfalty tutaj są nadzwyczaj śliskie. U nas w Polsce nie ma takich nawierzchni. Natomiast jest to dość trudny technicznie rajd i miejscami bardzo szybki.
Druga część rajdu przebiegała bardzo spokojnie. Chovanec przemieszczał się w szybkim tempie, ale bez jakiegokolwiek ryzyka. Kontrolował sytuację, powiększając nieznacznie przewagę nad Suszką. Zwyciężył w rajdzie. Pineles i Górski zastosowali podobną taktykę, wszak trzydzieści sekund handicapu to sporo. Mimo to zdołali pokonać Gargulaka na kilku odcinkach specjalnych.
Lewy szczytem przyciąć do prawy myk. pięćdziesiąt z hamowaniem, lewy trzy z głównej przyciąć. Lewy trzy z głównej przyciąć. Prawy pełny ciasny przyciąć sto. Za szczytem dwadzieścia, lewy trzy pełny zacisk do dwa pełny.
Polacy wygrali grupę N, a w klasyfikacji generalnej zajęli czwarte miejsce. Gargulak bardzo przyspieszył, starając się odrobić stratę do polskiej załogi. Niestety jego starania spełzły na niczym, bowiem jak wspominaliśmy wcześniej, nasi jechali bardzo rozważnie. Słowak zakończył rajd na piątym miejscu w grupie N, plasując się na drugiej pozycji dwadzieścia osiem sekund za Polakami. Suszko z Horniaczkiem czynili próby zmniejszenia dystansu do Chowanca. Jednak Czech nie dał się zaskoczyć i Słowacy musieli zadowolić się drugim miejscem. Do zwycięzcy stracili czterdzieści osiem sekund. Wciąż nerwowo i bojaźliwie jechał Habermann. Obserwując jego rezultaty O S-owe, mieliśmy wrażenie, że to zupełnie inny zawodnik od tego, którego pamiętamy z występów w polskich rajdach. Słowacki kierowca wywalczył trzecie miejsce, ustępując Chowancowi o dwie i pół minuty. Triumfatorzy rajdu Stanisław Chovanec, Karel Holań.